Dobra, zostaliśmy zaatakowani akurat jakieś, nie wiem, dwie godziny później, jak zrobiliśmy atak i niestety mamy bardzo, bardzo wymagających przeciwników. pięć, siedem. Najwyższy tier, jaki możemy mieć. Nie wiem, jak się mówi? Nie wiem, jak się mówi siedem po angielsku. siedem. Jest tier siedem. Więc najlepsza potrawka, jakie mogę mieć. pięć procent na odporność na broń palną, jakieś obrażenia i szansa na unik. Oczywiście najlepszy karabin. Kupiłem pierwszy raz lornetkę, więc akurat wam pokażę, jak działa lornetka, bo nigdy w życiu nie używałem lornetki. Więc to będzie moja pierwsza próba. Więc co, nie, nie przedłużam. Let's go. Dobra. Let's go. Najlepszym zawodnikiem jestem, więc trzeba pokazać. Nie wiem tylko, jak działa lornetka, bo jak mówię, pierwszy raz w życiu to używam. Dobra, jest y, most. Widzę latarnię odpaloną. Jest wieża. dwa tysiące siedemset H P, dobra. Aha, i dziewiętnaście razy mogę użyć, dobra. Ile? Dobra, nie jest y, trudnym przeciwnikiem. Adios. O, no, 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 no. To jest zasięg, dobra, ulepszony most. Ulepszony most, który ma zasięg lepszy. Bo podstawowy most nie możesz tu iść, dosięgać. Dobra, tu jest ulepszony most, dobra. Trzech osób pokonanych. A idzie następny. T pięć. Na razie będę sprawdzał potem, ile to co, jakie tiery. T siedem. Jeszcze jeden idzie, chodź. Dobra, dead. Użyjemy lornetki. Jest trzy tysiące, dobra, dwa i pół, trzy. Ile to miał? dwa czterysta, dwa i pół, okej, dobra. Ten kogo będę chciał pierwszego fokusować. Fuck. O nie, albo. Dobra, może spróbuję. Albo. Eee. Nie bijesz. Chodź. Fuck, ten wieża. Dobra, trudno.
Próbujemy. Dawaj, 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 dawaj. Nice. Dobra, tier siedem. Dobra. Nie mam tego. Spodnie, buty jeszcze tyle zostały. Zbugował się akurat. O, dobra, dobra. Jojo. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie. Cool, cool. Okej. Dobra, dead. Ostatni. Nie? O nie, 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 dobra. Nie dam rady. Została jeszcze jedna osoba chyba, jak dobrze wiem. Pokaż mi. Tak. Tier chyba sześć mi się zdaje, nie jestem pewny na sto procent. Jak tam reszta? O, patrzcie na kopalnię ulepszona. Idę od tej strony. Aha, dobra, nie przejdę od tej strony. Dobra, ulecz się, w razie czego. Bo ja muszę podać wszelkie informacje co jak. Dobra. Czyli została jedna osoba, tak? Tak, do, wieża. Śledzik, robisz to. Robisz to. Tyle, ile mogłem zrobić, zrobiłem to. Powodzenia. Good luck, śledzik. Dobra. Za głośno było, więc sorry za, za na start. Zapomniałem przyciszyć. Więc pierwszy atak z dwóch. I oby mnie gra nie wywaliło w takim momencie. Dobrze. Dobra, zapamiętać, żeby nie brać zwierzaków do pomocy. Dobra się. Jedziemy. Najlepsze potrawy, jakie mam. O, w sensie prawie. No, tu mam rzadkie. W sensie rzadkie, nietypowe. Ech, ja trochę inaczej to tłumaczę. Dobra. Mostu nie mają? Taki sojusz pięcioosobowy nie mają mostu? Nie no, jestem zszokowany. Dobra. cztery, cztery. pięć. Nawet się nie będę pierdolił, od razu używam te szóstki. pięć, pięć. Okej. Okay. Przeciwnik. Dobranoc.
cztery, cztery. pięć, pięć. E, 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 e. Powoli tam, Heniek. Powoli, Heniek. Ty. Powoli. cztery, cztery. sześć, pięć. sześć, pięć. Tu nic nie ma. Kopalnia i siedziba i koniec. Ten już Heniek chciał iść we dwójkę na mną. Jak tam zbroja? Kurwa. Chyba mi zniszczyli. Dobra. Chodź. pięć, cztery. Dobra. Zbroję miał, ale broni nie miał ta szóstka z wieży. Dla mnie to bomba. Łatwiej przynajmniej. Więc pierwsze zwycię- zwycięstwo. No, by nie było błędu. Żeby, żebym się znów nie wkurwił. Teraz nie biorę Rysia, Kata, Żaka. Ostatnio jak wziąłem, to mi wywaliło. Zobaczmy teraz. I... O! Kurwa. Dziękuję, Gra, że mi pozwoliłaś zrobić atak. Ja pierdolę. No nie, no co ja, ja jestem trochę tak... No, powiedzmy szczerze, no, kto by się nie wkurwił, jak, jak e, masz atakować, wywaliło cię, ale gra, ale gra zaliczyła jako atak, no to, no, no to wiecie. Dobra, pięć pięć. Och. Ale chociaż przynajmniej poprawili mi humor z tym atakiem. Jeszcze w ogóle muzyka mi się chyba znów wyłączyła. <laughs> To nie muzyk? A nie, dobra. Myślałem, że muzyka się wyłączyła. Dobra. Możemy zrobić ten pociąg. Tak jedzie z daleka. cztery cztery. Wieżo. Jest ile? No coś tam pijesz. Dobra, lecimy. Paf, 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 paf. Dobranoc. To było, no, szóstka. I tyle, tak? Coś jeszcze? Nie. No dobra, tyle, no. Dziwi, tylko dziwi mnie ten typ. Zaatakował nas, a to było T pięć. Full T pięć. Koleś nie zrobił ataku na most. Zawsze trzeba sprawdzić most.
Nie zabił tego. Dodatkowo przegrali, bo T sześć nie, nie chciał atakować, miał w dupie, nie wiem. Szczerze? Gdyby T sześć nas zaatakował, on by wygrał bez problemu. Nie trzeba mieć jakieś dobre zbroi, trzeba mieć tylko broń i wygrywa ci się aż samo. Nie wiem. Ja tutaj ludzie czasami tutaj nie myślą, ale klikamy. Wygrana, wygrana. No i trzecie zwycięstwo w dzisiejszym dniu.